Cześć, dawno nic nie wrzucałem i część osób pyta, co dalej z tym kanałem. I pytanie jest faktycznie zasadne, ponieważ ostatni raz widzieliśmy się jeszcze na początku grudnia i od wtedy całkowita cisza z mojej strony. Uwaga, na sam początek opowiem trochę na temat kulis działania tego kanału i o planach na przyszłość. Natomiast jeśli zupełnie Cię to nie interesuje, to po prostu użyj timestampsów czy rozdziałów w opisie po to, żeby przejść od razu do cen godzinowych. A jeśli zostałeś, to podzielę się z Tobą moimi przemyśleniami po roku prowadzenia tego kanału. Gdy zaczynałem, miałem trzy główne cele. Po pierwsze, chciałem się zaprzyjaźnić trochę z kamerą, której do tej pory bardzo unikałem. Nie miałem problemu, żeby rozmawiać z ludźmi w cztery oczy, natomiast sama idea bycia przed obiektywem czy nagrywania chociażby swojego głosu jakoś mocno mnie odstraszała. Po drugie, chciałem się nauczyć tworzenia treści, które wnosiłyby jakąś wartość do odbiorcy końcowego, najlepiej gdybym to robił regularnie. Trzecim w końcu założeniem, takim już bardziej liczbowym, może łatwiejszym do zmierzenia, było osiągnięcie 500 subskrybentów po roku od uruchomienia tego kanału. Pierwsze dwa cele udało się częściowo spełnić, nawet jeśli nie w 100%, to ewidentnie czuję pewien progres od chociażby pierwszego mojego nagrania. Trzeci cel, ten ilościowy, udało się przekroczyć aż sześciokrotnie, co na pewno bardzo cieszy. Jeszcze bardziej cieszy tak pozytywny odbiór, zarówno w komentarzach oraz, co chyba mnie osobiście jeszcze bardziej zdziwiło, w prywatnych wiadomościach mailowych. Taka informacja zwrotna jest dla mnie bardzo ważna, ponieważ daje mi po prostu paliwo do dalszego działania. Wiele osób podkreśla, że brakowało takiego kanału, jeśli chodzi o fotowoltaikę czy magazyny energii w Polsce. Ja sam staram się tworzyć coś, czego mi osobiście brakowało, kiedy zaczynałem się z tą branżą zapoznawać. Dlaczego nie włączam monetyzacji? Cóż, po 1000 bodajże subskrybentów i 10 tysiącach obejrzanych godzin, to drugie pewnie ze względu na długość materiałów osiągnąłem znacznie szybciej. Po takim czasie, po takich ilościach można włączyć monetyzację, czyli zarabiać na tych filmach. Natomiast o ile ja to dobrze rozumiem, w przypadku takiego kanału oznaczałoby to pewnie parę groszy dodatkowych dla mnie, natomiast moim widzom utrudniałoby to oglądanie poprzez częstsze reklamy, a nie jestem tu po to, żeby zarabiać na reklamach. Dlaczego przestałem nagrywać? Cóż, grudzień to było po prostu ładowanie takich metaforycznych tym razem baterii moich własnych, po prostu odpoczynek i taki restart dla głowy. Natomiast od początku tego roku, od stycznia, przez cały styczeń, luty, początek marca postanowiłem skupić się nad dwoma bardzo ważnymi dla mnie projektami. Projektami, których tematyka jest ściśle związana z tematyką tego kanału, dlatego jak najszybciej chciałbym podzielić się z Wami tym, co to w zasadzie jest i opowiem o tym już, myślę, w najbliższych odcinkach. Co dalej w takim razie z tym kanałem? Cóż, wracam do nagrywania filmów, wracam do publikowania. Już na końcu tego materiału zobaczycie, przedstawię Wam listę tematów, które ukażą się w najbliższych tygodniach. Słyszałem nieraz, że znalezienie do mnie kontaktu bywa problematyczne i ludzie odnajdywali mnie w jakiś magiczny sposób na LinkedInie czy w innych mediach społecznościowych, natomiast jakiś czas temu wstawiłem też baner na YouTube z takim kontaktem, no tylko że ten baner mało kto widzi, podobnie jak opis filmu. Energia do sprzedaży, bez polskich znaków oczywiście, energia do sprzedaży @gmail czy gmail.com. Tego maila używam głównie, jeśli chodzi o szkolenia, czy ewentualnie bezpośrednio sprawy związane z prowadzeniem tego konkretnie kanału. I drugi adres mailowy filip.kaszubowski@outlook.com i tego maila używam głównie w zakresie doradztwa, jeśli chodzi o fotowoltaikę czy magazyny energii. Jeśli chodzi o doradztwo, no teraz niestety, zwłaszcza pracując nad tymi projektami, jestem po prostu trochę przeciążony, a nie chciałbym, żeby to odbijało się na jakości takich konsultacji, dlatego obecnie ograniczyłem liczbę nowych osób do 2 tygodniowo. Tyle o mnie i przechodzimy teraz do cen godzinowych. Gdy wprowadzano net-billing, było jasne, że między 1 lipca 2022 roku a 30 dniem czerwca tego roku, 2024, prosumenci będą sprzedawać energię po średnich rynkowych cenach, ale to rynkowych cenach miesięcznych. Od 1 lipca natomiast miały wejść ceny godzinowe. O ile RCEM, czyli ta średnia rynkowa cena miesięczna, po której dzisiaj rozliczani są prosumenci, liczona jest właśnie na podstawie tych średnich RCE, czyli stawek godzinowych, no to zmiana jednak nie będzie tak mała. Jest to o tyle istotne, że w rynku coraz bardziej nasyconym odnawialnymi źródłami energii, zwłaszcza fotowoltaiką, zachodzi pewna taka korelacja związana z tym, że im więcej produkujesz, tym większa szansa, że ceny energii będą niższe, zwłaszcza w niedzielę czy dni wolne od pracy. Średnia wynikająca z tych cen godzinowych, średnia miesięczna, będzie prawdopodobnie wyższa niż te stawki godzinowe w momencie, kiedy Twoja produkcja jest największa. Wiele osób twierdzi, że system nie jest jeszcze na to gotowy i że operatorzy czy sprzedawcy nie wyrobią się z wprowadzaniem tych cen godzinowych. I skąd taki pogląd? Nie jest bez źródła, ponieważ myślę, że wynika to z tego, że opóźnione jest wdrożenie Centralnego Systemu Informacji o Rynku Energii, czyli tak CSIRE, które ma stanowić taką podstawę tego nowego rynku energii, który mamy mieć w kolejnych latach. CSIRE faktycznie nie zostanie wprowadzone 1 lipca 2024 roku tak, jak to miało mieć miejsce, ale zostanie wprowadzony według nowych harmonogramów nawet rok później, czyli 1 lipca 2025. Czy to oznacza, że również dla prosumentów rozliczających się w mechanizmie net-billingu ta data zostanie przełożona na kolejny rok i kolejny rok będą sprzedawać energię po średnich cenach miesięcznych? Cóż, warto sobie jeszcze raz zadać pytanie, czym te CSIRE czy w zasadzie jest. Jest to pewnego rodzaju taki hub informacyjny, czy pośrednik, integrator, jeszcze bardziej system informatyczny, który umożliwi wymianę informacji na temat tego, co się dzieje na rynku energii pomiędzy wszystkimi uczestnikami rynku, którzy mają odpowiednie umowy, uczestnikami takimi jak spółki obrotu, właśnie agregatorzy czy producenci. W ten sposób też jeden podmiot, czyli OIRE, będzie miał kontrolę nad tym wszystkim. Na jednym podmiocie spoczywać będzie też odpowiedzialność. No ale jeśli nie ma dzisiaj takiego centrum informacyjnego, to skąd na przykład sprzedawcy mają te informacje dotyczące danych pomiarowych? No, otrzymują je po prostu od dystrybutorów. Dzisiaj to OSD przedstawia informacje sprzedawcy. Więc pytanie brzmi, czy te CSIRE, Centralny System Informacji o Rynku Energii, jest naprawdę potrzebne, żeby wejść na ceny godzinowe? No bo jeśli OSD ma już dzisiaj informacje, które będą niezbędne do rozliczania ludzi godzinowo, to wystarczy, że te OSD przekaże to do odpowiedniego sprzedawcy. To kiedy energia jest do sieci wprowadzana, a kiedy jest z niej pobierana, ma jednak znaczenie przecież już teraz. Po pierwsze, niektórzy są na taryfach strefowych, takich jak G12, G12W czy G13. Po drugie, <laughs> mówimy przecież o tym, że już dziś Prosumenci powinni być rozliczani w bilansowaniu godzinowym, czyli energia wprowadzona przez pierwsze 15 minut, nadwyżka wprowadzona w pierwsze 15 minut powinna się bilansować z odbiorem w ostatnich 15 minutach, jeśli ich wartości są takie same. Więcej o tym mówiłem w filmie o bilansowaniu. Skoro więc operator sieci dystrybucyjnej OSD miałby takie informacje, no to może je po prostu przekazać do sprzedawcy. Nie będzie ich miał niestety zawsze, ale będzie je miał w przypadku klientów, którzy posiadają LZO, czyli liczniki zdalnego odczytu. I choć ledwie 15 do 20% klientów większości operatorów, no poza Energą, która tutaj zdecydowanie idzie do przodu, takie LZO dopiero ma, to w przypadku prosumentów na net-billingu śmiem twierdzić, że jest ich zdecydowana większość, jeśli nie wszyscy. Skoro net-billing działa niecałe 2 lata, no to operatorzy mieli czas, aby takie liczniki zamontować, zwłaszcza jeśli wymieniali licznik przecież na dwukierunkowy. A jeśli nawet ktoś takiego nie ma, no to <laughs> będzie po prostu niewielka ilość do wymiany. Dla pewności napisałem do OIRE, czyli podmiotu odpowiedzialnego za wdrożenie CSIRE, i to jest odpowiedź, którą otrzymałem. Można tu przeczytać między innymi: przesunięcie uruchomienia CSIRE nie ma bezpośredniego wpływu na rozliczenia godzinowe prosumentów energii. Możliwość dokonania takiego rozliczenia jest powiązana przede wszystkim z licznikiem zdalnego odczytu i jego funkcjonalnościami. Dotychczas obowiązujące brzmienie przepisu itd., itd., regulującego sposób przekazywania danych obejmujących godzinowe ilości energii przewidywało jedynie inną ścieżkę przekazywania tych danych, czyli ze względu na brak CSIRE na chwilę obecną dane te sprzedawca uzyskuje i będzie uzyskiwał do dnia 30 czerwca 2025 roku bezpośrednio od OSD. Wprowadzenie centralnego systemu informacji o rynku energii wydaje się więc w kontekście godzinowych rozliczeń dla prosumentów na net-billingu zmienić tylko to, że sprzedawcy będą otrzymywać dane właśnie z CSIRE, a nie jak teraz od OSD. Poza tym wydaje się nie mieć większego znaczenia. Zapytałem o to też samych sprzedawców. Również największe spółki energetyczne potwierdziły mi, że rozliczenia godzinowe wchodzą zgodnie z planem. I wydaje się to mieć sens, no bo jeśli każdy, kto posiada LZO, czyli ten licznik zdalnego odczytu, może poprosić o swój profil zużycia energii, dostać taki godzinowy raport dotyczący dnia, miesiąca czy całego roku, no to OSD dysponuje tymi wszystkimi informacjami pomiarowymi, a dla samego sprzedawcy stworzenie systemu rozliczania tego po stawkach giełdowych no nie powinno być absolutnie żadnym problemem, no bo to są dosłownie dwa kliknięcia w Excelu. Nie mając stuprocentowej pewności, zwróciłem się jeszcze z mailem do Ministerstwa Klimatu i Środowiska oraz Departamentu Odnawialnych Źródeł Energii. Jeśli taką odpowiedź z potwierdzeniem otrzymam, to też opublikuję ją albo w kolejnym filmie, albo po prostu w komentarzu pod tym materiałem. Być może jednak opóźnienie wejścia CSIRE nie przesunie wprowadzenia rozliczeń godzinowych dla prosumentów na net-billingu, ale poskutkuje opóźnieniem wprowadzenia taryf dynamicznych, tak często mylonych z godzinowymi rozliczeniami. A skoro rozliczenia godzinowe mają wejść już tak niedługo, to jedno jest pewne. Będzie chaos. <laughs> Będzie po prostu chaos, no bo jeśli przez prawie 2 lata istnienia net-billingu nadal wiele osób i wiele niestety pracowników branży OZE nadal ma duży problem ze zrozumieniem faktur miesięcznych, <laughs> no to co dopiero będzie w przypadku rozliczeń godzinowych. Już teraz można usłyszeć czy przeczytać całe mnóstwo wykluczających się wzajemnie opinii. Po prostu najzwyczajniej w świecie można się w tym wszystkim pogubić. Im dłużej w tym siedzę, tym bardziej dostrzegam, że ciężko o takie bardzo jasne i klarowne reguły i nie ma takich uniwersalnych odpowiedzi. Właśnie dlatego chciałbym w najbliższych tygodniach skupić się na net-billingu, aby zapewnić wszystkim widzom tego kanału po prostu miękkie lądowanie na tych nowych zasadach, przynajmniej na tyle miękkie, na ile może być. Dlatego dajcie proszę znać w komentarzu, jakie treści dotyczące net-billingu by Was interesowały. Oto rozkład jazdy, który planuję na najbliższe dni, najbliższe tygodnie i który mam nadzieję uzupełnić właśnie o Wasze propozycje z komentarzy. Najpierw zajmiemy się realnym przykładem domu z pompą ciepła i magazynem energii. Przeprowadzimy analizę rocznej faktury na netbillingu, to akurat PGE, i zobaczymy, jakie oszczędności udało się poczynić, ile konkretnie użytkownik zapłacił za poszczególne miesiące, za cały rok. Dalej opublikuję już wcześniej nagrany, ale niepublikowany jeszcze film o tym, jak zgłaszać magazyn energii, kiedy należy sumować moce i w końcu dlaczego tyle wniosków jest odrzucanych i w drugą stronę też dlaczego czasami niektórzy boją się zgłosić czy zbudować konkretnie moce magazynu, myśląc, że takie papiery zostaną odrzucone, a wcale tak być nie musi. W kolejnym materiale zderzymy ze sobą 5-kilowatową turbinę wiatrową oraz 3-kilowatową fotowoltaikę pracujące razem od wielu lat na jednej instalacji. Później porównamy taryfy dynamiczne i rozliczenie godzinowe, a dalej zajmiemy się już stawkami RCE z ostatnich 5 lat. Po tym wszystkim chciałbym Wam w końcu przedstawić, czym jest ten projekt, nad którym tak intensywnie pracowałem w ostatnich miesiącach. Ja już nie mogę się doczekać, więc mam nadzieję, że Wy również.